Jesteśmy, mam wrażenie teraz, nie wiem, trochę uczone tego, żeby ten wizerunek na zewnątrz był właśnie taki perfekcyjny, że my jesteśmy zawsze uśmiechnięte, że jesteśmy zawsze zadowolone, że nasze dzieci są zawsze czyste, nigdy się nie pobrudzą podczas jedzenia i tak dalej, i tak dalej, bo trochę i filmy, i właśnie social media tak nas wpychają w to miejsce.
No, ja myślę, że ten trend się w ogóle mocno odwraca i kiedyś faktycznie byliśmy tam na tym krańcu perfekcyjnie, fantastycznie, najlepsze ujęcie z wakacji, najpiękniejsza figura, najczystsze dzieci świata.
Mhm. Mhm.
Teraz przechodzimy na ten drugi kraniec takiej normalizacji.
Brzydoty.
A ja też taką mam myśl, że no, to był dość niefortunny post i nazwijmy go sobie brzydotą, ja to nazywam bardziej autentycznością, bo jeżeli się zamkniemy na którychś granicach, perfekcyjnie versus nieperfekcyjnie, to my się polaryzujemy i ci perfekcyjni się kłócą z tymi nieperfekcyjnymi.
Mhm. Tak.
Ja jestem fanką środka. Życie jest różne. To, co najczęściej odpowiadają psychologowie i psycholożki, kiedy zadawane są im pytania, i wiem, że dziennikarze, dziennikarki tego nie lubią i zawsze mówią, Pani Asiu, tylko bez tego to zależy. To jest właśnie odpowiedź, którą najczęściej udziela psycholog czy psycholożka.
Mhm.
To zależy, bo my jako ludzie jesteśmy bardzo różni i to jest czasami super, że tak jak dzisiaj przyszłam tu do ciebie, mogłam dostać makijaż, jest przyjemnie, bardzo się cieszę, ale czasami będą takie dni, w których będę wyglądać słabo, będę wyglądać gorzej, będę przeżywać trudniejsze chwile.
Mhm.
To nasze życie jest bardzo różne i jeszcze my jako ludzie jesteśmy bardzo różni.
Czy nawiązując w takim razie do tej mody na brzydotę i niefortunnej wypowiedzi Agnieszki Kaczorowskiej, czy zatem ukrywanie zmęczenia, pokazywanie się tylko i wyłącznie w make-upie, czy to się przyczynia właśnie do tego naszego zdrowia psychicznego, czy wręcz przeciwnie?
No, jeżeli my ukrywamy tę część, a pokazujemy tylko jedną, no to tak jakbyś pokazywała siebie tylko w tym dobrym świetle, a tym złym, to złe omijała. I teraz ja...
Ale wiesz, to jest przyjemne, bo to karmi trochę ego, bo wtedy jest więcej lajków, serduszek, czy tam cokolwiek się dostaje.
No i to zależy, czego potrzebujesz.
Mhm.
Jeżeli to jest czegoś, czego potrzebujesz, to sobie to rób. Natomiast jeżeli mówisz, że tak wyglądasz zawsze i to jest taki dzienny stan w nocy o północy, to ja ci nie wierzę, ponieważ nie znam ludzi, którzy byliby tylko szczęśliwi.
Okej. Mhm.
Jeżeli ktoś zna, to bardzo proszę mi podesłać, z chęcią się zapoznam z taką osobą, ale po prostu ten Instagram zaczął przypominać scenę, a my się porównujemy swoje kulisy z cudzą sceną.
Mhm.
Czyli ja w tych dresach na tej kanapie, w tym potwornym dniu, w którym wszystko mi nie wyszło,
Z tymi chipsami nie zapomnij.
a chipsów akurat nie jem, ale z jakimiś lodami to na pewno.
O!
I oglądam tą scenę i sobie myślę, wszystko jest nie tak, tylko te moje standardy porównań są kompletnie nie okej dla mnie.
Mhm.
I teraz, jasne, możemy walczyć ze światem i prosić celebrytów, celebrytki, influencerów, influencerki o to, żeby pokazywali swoje prawdziwe części. To od nich zależy i myślę, że na tym ta wolność polega, co chcą pokazać.
Mhm.
Natomiast od nas jako ludzi no też zależy, czym my się chcemy karmić. No bo jeżeli ja oglądam te influencerki właśnie z tej perspektywy mojej kanapy i myślę sobie, a ja tak nie mam, no to pytanie, czy ja jestem w ogóle w takim miejscu w życiu, że ja mogę tak wyglądać, czy tak wygląda moja praca, czy tak wygląda moja rzeczywistość i czy to porównanie, które sobie serwuję, jest fair. Bo to trochę tak jakbym, nie wiem, biegasz?
Mhm. Ćwiczę, ale nie biegam.
No dobra, ja nie biegam.
<laughs>
Ostatni raz biegłam, nie wiem, pewnie z 10 lat temu na autobus i teraz gdybyśmy wystawiły się w maratonie z profesjonalistami, to czy realistycznym byłoby oczekiwać, że dobiegniemy tam w pierwszej dziesiątce pomiędzy tymi Kenijczykami?
Mhm. Kochana, myślę, że nawet nierealistyczne byłoby oczekiwać, że w ogóle dobiegniemy. <laughs>
No więc czasami porównując się w social mediach mamy od siebie takie oczekiwanie, że ja no, nie pracuję swoim ciałem, nie występuję, nie wiem, w filmach, reklamach, nie mam make-upu na co dzień i co?
Mhm.
A mam na przykład dwójkę dzieci, trudną sytuację życiową, kryzys rodzinny, pracuję w korpo 8 godzin i w ogóle jakoś jest mi teraz ciężko i jak ja mam w ten sposób funkcjonować?
Pracujesz w korpo 8 godzin i jeszcze 2 godziny dojazdów? Tak. Mhm.
Te porównania, mimo że w social mediach jesteśmy na nie wyeksponowani z każdej strony, są po prostu nierówne i nierealistyczne.
Mhm.
Ja zachęcam influencerów i influencerki do tego, żeby pamiętali, że wraz z ilością swoich zasięgów mają także olbrzymią odpowiedzialność. I teraz kreowanie takiego nierealistycznego, perfekcjonistycznego wizerunku jest pewnego rodzaju kreacją, a nie rzeczywistością.
Mhm.
Apeluję też do obserwatorów i obserwatorek, żeby o tym pamiętali, że to jest kreacja, a nie rzeczywistość.
Mhm.
I tak jak powiedziałam, nie znam ludzi, którzy byliby tylko i wyłącznie szczęśliwi, a wszystkie emocje pełnią rolę informacyjną i są nam bardzo potrzebne, więc też myślę, że wieczne szczęście wcale nie jest oznaką zdrowia psychicznego.